Mamy takie przekonanie w zarządzie, że miarą doskonałości menadżera czy menadżerki jest zdolność do wypłaty dywidendy. Bo to jest taki wskaźnik, który pokazuje, jak dobrze firma jest zarządzana, jak skuteczni są menadżerowie czy menadżerki, no i jak zdrowa jest organizacja. To trend światowy jest. To nie jest tylko budowanie wartości firmy takiej długoterminowej, ale też dzielenie się tymi korzyściami z akcjonariuszami, którzy no, zainwestowali swoje pieniądze.
Jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym, gdzie temat energetyki jest omawiany bardzo szeroko. Teraz będziemy go kontynuowali, bo moim i waszym gościem jest pan Grzegorz Lot, prezes Grupy Tauron. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Panie Grzegorzu, może przejdźmy do konkretów, no bo wyniki Grupy Tauron za czwarty kwartał 2024 roku mocno przebiły oczekiwania analityków. Pytanie, czy rynek się zmienił, czy czegoś analitycy nie doszacowali? Z czego to wynika?
Nie oceniam i nie kwestionuję decyzji analityków. To jest jedna rzecz. To, że czy rynek się zmienia, to no, zawsze się zmienia. Także to jest jedna rzecz. Wszystko, co prognozujemy czy planujemy, jest później weryfikowane przez życie. Także to jest naturalna rzecz. To, że udało nam się przebić konsensus, to pozytywny komunikat, ale to też pokazuje, jak bardzo jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby osiągnąć te efekty. Także jeżeli się bardzo chce zrealizować swoje plany, to jest duża szansa na to, że się je też przebije. Także to jest chyba no, naturalna rzecz. Proszę też zauważyć, że myśmy weszli do spółki, to był marzec, nowy zarząd, nowy zespół. Pierwsze tygodnie to chwycenie byka za rogi, duże zmiany organizacyjne, też duże zmiany kadrowe. No, musieliśmy zbudować zespół, to naturalna rzecz. Potem ułożenie planów i doprowadzenie do czegoś takiego, żeby chwycić te główne elementy wpływające na wynik. No i przygotowanie się do strategii, którą komunikowaliśmy. Także no, z jednej strony ciężka robota, optymalizacja kosztowa, ale też wykorzystanie sytuacji rynkowej, która była w danym momencie. No, suma wielu, <laughs> przepraszam, suma wielu, wielu tak naprawdę składników.
Wydaje się, wielu małych kroków.
Tak, tak.
Wydaje się też, no, inwestorzy docenili zapowiedzianą przez Was strategię na lata 2025. No, przede wszystkim ta determinacja chyba do wypłaty dywidendy już za 2028 rok jest czymś, co z punktu widzenia rynku giełdowego jest nowością, jeśli chodzi o spółki energetyczne.
Mamy takie przekonanie w zarządzie, że miarą doskonałości menadżera czy menadżerki jest zdolność do wypłaty dywidendy. Bo to jest taki wskaźnik, który pokazuje, jak dobrze firma jest zarządzana, jak skuteczni są menadżerowie czy menadżerki, no i jak zdrowa jest organizacja. To trend światowy jest. To nie jest tylko budowanie wartości firmy takiej długoterminowej, ale też dzielenie się tymi korzyściami z akcjonariuszami, którzy no zainwestowali swoje pieniądze. Także myśmy to zakomunikowali jeszcze przed strategią, taka nasza intencja strategiczna, nasza wola i do tego to potwierdziliśmy w strategii i do tego zmierzamy. Także no, nawet pan zauważył wcześniej, jak za każdym razem kilkakrotnie dziennie sprawdzam, jak akcje firmy rosną, czy też utrzymują się, nie chcę mówić o spadku. No dzisiaj jest 5,87. Zaczynaliśmy od 3,20, potem był spadek na tam 2,80 po dyskusjach o konsolidacjach. No widać, że inwestorzy wierzą w tą naszą strategię, wierzą w ten rynek, wierzą w energetykę. No i ale my też podejmując decyzję, sprawdzając podejmując decyzję o różnych tam kierunkach rozwojowych czy zmianach, obserwujemy, jak na to patrzą akcjonariusze. Także, a metoda tych drobnych kroczków to jest dla nas taka naturalność, ponieważ dzięki temu możemy częściej mieć interakcję z akcjonariuszami, też z klientami, bo to jest istotne. Nie wszystko wychodzi, tak? Bo to jest, time to market jest super istotny, w związku z tym to próbkowanie musi być częstsze. Dzięki temu możemy się bądź wycofać, bądź też tak naprawdę no, być przekonani, że to jest dobry kierunek. Także metoda tych drobnych kroków oparta o rdzeń biznesowy, czyli dobrze zdefiniowany rdzeń biznesowy, dla nas jest ta dystrybucja i 6 milionów klientów, to jest ten rdzeń biznesowy i rozwój, krok od rdzenia, dwa kroki od rdzenia, metodą kolejnych przybliżeń daje nam takie przekonanie, że potrafimy pokazać wartość tu i teraz i za chwileczkę, pokazać, sprawdzać sobie, które kierunki są najbardziej atrakcyjne dla nas, dla klientów, dla akcjonariuszy, a w przypadku pomyłki możemy zrobić szybki krok wstecz i skorygować te bieżące działania.
A odejście od produkcji energii z węgla do 2030 roku to jest cel realny?
Tak, to jest cel realny, możliwy, może nie w 100% w Polsce, nie? Bo to jest istotne. Rozdzielam dwie rzeczy. 910, która jest naszym aktywem, która funkcjonuje, 910 Może funkcjonować ze względów ekonomicznych do 35 roku, bo tam jest rynek mocy, rynek wsparcia i ta jednostka może funkcjonować do tego czasu. Z punktu widzenia legislacji europejskiej to jest 50 rok. Z punktu widzenia technicznego, parametrów technicznych to jest 60 rok. Także mamy trzy parametry. Dla nas ważne jest to, że ta jednostka działa technicznie. Czy ona będzie działała w strukturach, czy poza strukturem, czy w modelu tego ring fencingu, o którym mówiliśmy, to przed nami jeszcze wiele decyzji jeszcze będzie i wiele, wiele sytuacji jeszcze będzie miało miejsce i wiele decyzji do podjęcia. Także ta jednostka będzie funkcjonowała jeszcze przez wiele lat, ponieważ ona jest nawet krytyczna dla bezpieczeństwa krajowego systemu. Pozostałe jednostki, głównie te dwusetki, no to w dzisiejszych realiach to jest 2028 rok, no bo do tego czasu mamy rynek mocy, te jednostki będą funkcjonowały tylko i wyłącznie, będą miały system wsparcia. Także to jest, tak prowadzimy tą działalność. Przygotowujemy się do aukcji mocy, która będzie ogłoszona bodajże w czerwcu, lipcu, sierpniu, tak są dzisiaj komunikaty. Z te jednostki, które po ogłoszeniu oczywiście tej ceny cenobiorcy i po ogłoszeniu tego gapu mocowego, my podejmiemy decyzję, z którymi jednostkami startujemy w aukcji. To jest kwestia analityki, wzięcia ryzyka z cenobiorcy versus korzyści, które funkcjonują. No i to jest kwestia roku, potem kolejnej aukcji w przyszłym roku i tak dalej. Także będziemy obserwowali, jaka jest cena cenobiorcy, jaka jest gap cenowy, czy gap mocowy. Równocześnie podjęliśmy decyzję o tym, żeby projektować konwersję sierszy na biomasę. Sprawdzamy to w czerwcu, będziemy wiedzieli, jaka jest możliwość, jakie są możliwości techniczne, ale też jaka jest zasadność ekonomiczna. Jesteśmy w dialogu też z samorządem, z pracownikami, no i szukamy tego optimum technicznego i ekonomicznego. Jest też taka opcja, że no bo obserwujemy też, co się dzieje na rynku, a propos tego roku, kiedy nie będzie już węgla. Patrzymy się też na rynek, jakie są możliwości sprzedaży naszej usługi w postaci mocy, tak, bo ten moc w 2028, 2030 jest też bardzo potrzebna. No i przygotowujemy się do różnych rozwiązań, natomiast strategia, którą zakomunikowaliśmy 2030, odejście od węgla jest ciągle aktualna, no ciągle aktualna, ona jest aktualna. Robimy wszystko, żeby w 2040 roku mieć zazieleniony portfel sprzedażowy. Teraz negocjujemy kilka PPA-ów, no bo jedna rzecz to jest inwestycja w OZE, drugą rzeczą to są inwestycje w magazyny, które mocno też rozwijamy. No, Dekarbonizacja ciepła, to się toczy, te projekty są realizowane, także jesteśmy na tej ścieżce dekarbonizacyjnej. Przy czym mówię, tak 910, to już wtedy deklarowaliśmy, że ona może funkcjonować w dłuższej perspektywie czasu, ale znajdziemy te rozwiązanie, które pozwoli to na wydzielenie, bądź no wydzielenie takie, żeby akcjonariusze, banki, inwestorzy mieli ten komfort strategiczny, o którym dyskutowaliśmy. A dwusetki to zobaczymy. Ten 28 rok to jest na razie dzisiejsza legislacja. Gdyby był popyt na taką usługę, oczywiście i uzyskamy wtedy no, pełną efektywność ekonomiczną na każdym bloku, to jest teoretycznie szansa na to, żeby wydłużyć pracę tych jednostek do 30. No ale musi być popyt i musi być ktoś chętny, kto zapłaci za tą usługę, a tą usługą jest po prostu nic innego jak bezpieczeństwo w postaci mocy, dostępnej mocy.
A wpływ na zasadność inwestycji, zwłaszcza w tym obszarze OZE, może mieć perspektywa coraz bardziej realna obniżek stóp procentowych. No, na ten rok już analitycy prognozują mniej więcej 1 punkt procentowy, stopy procentowe w Polsce mają spaść. Czy to może mieć jakieś w ogóle znaczenie z punktu widzenia Grupy Tauron?
Każdy punkt procentowy na kosztach ma ogromne znaczenie, szczególnie, że patrzymy się na prognozy ceny energii elektrycznej, no mają trend raczej spadkowy, to jest jedna rzecz. Jest w Unii Europejskiej ogromna presja na efektywność, na ceny. W związku z tym no, to jest duże, duże wyzwanie, żeby z jednej strony mieć szeroki program inwestycyjny, bo tu mówimy o 100 miliardach złotych, 30 w OZE, 60 miliardów w dystrybucję. Czyli z jednej strony pogodzić te potrzeby inwestycyjne w rozwój, modernizację sieci dystrybucyjnej czy ciepłowniczej, no i z drugiej strony zapewnić niskie ceny energii elektrycznej czy usług dystrybucyjnych. To jest takie sudoku biznesowo-intelektualne, które no musimy ułożyć. Naszą odpowiedzią w chwili obecnej jest to, że racjonalne podejście do inwestowania, czyli to jest jedna rzecz. To, że mamy 60 miliardów dystrybucji do zainwestowania, to jest jedna rzecz. Natomiast ciągle szukamy tego optimum, takiego techniczno-ekonomicznego, żeby doprowadzić do czegoś takiego, że te inwestycje mają duży sens biznesowy. No bo znowu, żeby uzyskać, żeby zainwestować w tą sieć dystrybucyjną, mieć i utrzymać racjonalny poziom kosztów, czy kosztów tych usług dystrybucyjnych, musimy zwiększać wolumen dystrybucji. No i to jest tak, ściągnięcie nowych inwestorów, zwiększenie zużycia, czyli elektryfikacja, to jest determinant również nakładów inwestycyjnych. Tak z jednej, także to musimy ważyć cały czas i inwestycje muszą w dużym stopniu być skorelowane ze wzrostem wolumenu. Tak samo w przypadku OZE, nie? Także też musimy patrzeć na to, że po jednej stronie są inwestycje, ale po drugiej stronie są klienci i ceny finalne, czy cała gospodarka. Dlatego też I tak jak mówiłem wcześniej, że krytycznym czynnikiem sukcesu jest to, żeby w najtańszy sposób alokować energię z naszych aktywów do klienta finalnego. Czyli przy spadkach cen energii elektrycznej no, musimy doprowadzić do czegoś takiego, żeby no, bo ceny będą spadały, natomiast koszt profilu będzie rósł. Im więcej OZE, ten koszt wyprofilowania będzie rósł. I teraz tak, no, sztuką będzie, czy jest, doprowadzenie do czegoś takiego, że koszt wyprofilowania będzie jak najniższy, czy łączenia profilu zużycia klienta z produkcją. Przy bazie 6 milionów klientów i dużej różnorodności, różnorodności profilowania profilów zużycia w różnych segmentach, czy MSP, czy gospodarstwa domowe, czy duży biznes, mamy dużą szansę, żeby to optymalizować. Tutaj jest nasza duża przewaga konkurencyjna, ta baza klientów. No i teraz musimy doprowadzić do czegoś takiego, żeby tą energię z naszych źródeł alokować jak najtaniej do klienta finalnego. No i tam jest, dzięki temu mamy ten space na generowanie marży. No i teraz tak, najtańszą formą jest 1 do 1, czy budowanie dobrego miksu energetycznego. Dlatego też mówimy, że my jesteśmy bardzo zainteresowani tym onshore'em, ponieważ profil wiatrowy jest najbardziej zbliżony do profilu naszych klientów. No drugą rzeczą, stosunkowo najtańszą, to jest działanie na kliencie, czyli wysyłanie impulsów jakościowych, cenowych do tego, żeby klienci podążali ze zużyciem za naturą, czyli za profilem produkcyjnym. Stąd też taka nasza determinacja bardzo mocna do tego, żeby rozwijać taryfy dynamiczne, bo dzięki temu klienci będą mieli taniej, a my też będziemy mogli złożyć dużą, bardzo ciekawą, atrakcyjną ofertę dla obecnych, ale też nowych klientów. Także to jest już zapowiadam nową ofertę 21 czerwca będziemy składali dla naszych klientów, a na jesień na terenie całej Polski taryfy dynamiczne, taryfy semidynamiczne, te, które są bardzo skorelowane właśnie z profilem produkcyjnym. Tam upatrujemy największą korzyść, największą przewagę konkurencyjną naszą, plus doświadczenie klienta, czyli pełna digitalizacja tych procesów. No, mamy też magazyny. Magazyny, wiadomo, że znowu te duże, wielkoskalowe magazyny o dużym kapitałochłonności, inwestujemy to. Dzisiaj czujemy, że jest to opłacalność. Wiemy, że jest krótki czas na inwestycje, także jak budować to teraz, także chcemy to robić tu i teraz. Ale też mocno, mocno, mocno jesteśmy przekonani do tego, żeby Wspierać rozwój tych magazynów rozproszonych. I to jest, mówimy o przydomowych, ale mówimy też o samochodach elektrycznych i tego typu, tej formy działania. Dlatego też pracujemy, ale też na razie nie chcę spoilerować, nad takimi rozwiązaniami, które będą atrakcyjne dla klientów, ale też technicznie łatwe do wdrożenia. Na razie podjęliśmy taką decyzję, że inwestujemy w sieć ładowarek samochodów elektrycznych. Nazwaliśmy to Krzyżem Południa, bo wzdłuż A4, A1 budujemy huby szybkiego ładowania, po to, żeby wszyscy klienci, którzy się przemieszczają na terenie funkcjonowania tej sieci dystrybucyjnej Taurona, mieli łatwość w ładowaniu, czyli eliminujemy wszystkie bariery wejścia do posiadania samochodu elektrycznego. Czujemy, że to może nam mocno napędzić no, klientów, ale na nasze usługi, czy na dystrybucję, czy na energię elektryczną.
To jeszcze pytanie o te inwestycje właśnie w sieci energetyczne, no bo to jest bardzo znacząca kwota, tak? No, oczywiście wszyscy koncentrują się na OZE i na magazynach energii, ale te nakłady inwestycyjne w sieć energetyczną w waszym przypadku są bardzo duże. To rozumiem, że ma zapewnić waszą przewagę konkurencyjną w przyszłości.
Sieć dystrybucyjna jest kluczowa do rozwoju regionu, a rozwój regionu jest kluczowy do rozwoju firmy w przypadku dystrybucji. My dzisiaj konkurujemy, patrząc, dystrybucja do tej pory była traktowana jako czysty monopol. Coś się dzieje, no i jest tak naprawdę rozwój sieci dystrybucyjnej czy wolumen jest pochodną jakichś działań mikro czy makroekonomicznych. Paradygmat dystrybucji, który biorę na siebie, także czy dobry, czy zły, ale to jest moja inicjatywa i tak sobie to wyobrażam, to jest to, że dystrybucja jest elementem bardzo konkurencyjnym. Bo dzisiaj Polska walczy o nowe inwestycje data center, zbrojeniówkę, parę innych rzeczy, no to nie muszę wspominać. Inwestorzy mogą to zrobić na Węgrzech, w Słowacji, w Niemczech, w Austrii, gdziekolwiek indziej, tak? Czyli punkt pierwszy, ściągnąć tych inwestorów do Polski. Stabilność regulacyjna, OZE, racjonalne ceny, no i przystępna sieć dystrybucyjna i taka proklienckość jest kluczowa do czegoś takiego. Jak ten inwestor przyjdzie już do Polski, no to muszę znowu walczyć jako firma, żeby alokował swoje aktywa na Dolnym Śląsku, Górnym Śląsku, Małopolsce czy w województwie opolskim. I to jest ten moment, kiedy dystrybucja ma szansę na to, żeby racjonalnie wydatkować te miliardy na rozwój sieci, przy okazji też modernizować te obszary naokoło, ale w sposób bardzo taki racjonalny ekonomicznie, bo zwiększając wolumen dystrybuowanej energii, tak?
Także nowe inwestycje, ten taki repowering tutaj wewnętrzny, czyli tam, gdzie mamy tereny pogórnicze, tam, gdzie są zakłady, które przestają funkcjonować, tam wzmocnienie tej sieci po to, żeby ktoś tu przyszedł. Czyli patrzy się taką metodą deweloperską. Buduję infrastrukturę z samorządami, z miastami, przygotowuję tą infrastrukturę i zapraszam inwestorów, żeby tam przyjechali. Muszę mieć infrastrukturę, muszę mieć OZE i muszę mieć racjonalne ceny energii elektrycznej. I zawsze inwestorzy, klienci mówią tanie. Natomiast taniomierzem nie ma takich, sprawdzałem to na różnych portalach, nie ma taniomierza.
Nie ma takiej ceny tanio. No.
Jedynym taniomierzem, który działa, to jest konkurencja. Także jeżeli można kupić taniej u konkurencji, to prawdopodobnie albo z dużą pewnością mogę powiedzieć, że ja też po tyle mogę sprzedać. Tak? Jeżeli to ja jestem atrakcyjny i mam dodatkowe wartości, no to znaczy, że to jest ten właściwy wybór.
Jaka będzie rola KPO w realizowanych przez Was inwestycjach?
Jak największa. <laughs> Także mamy, no, tak, no to jest pierwsza rzecz, to jest dystrybucja, to mamy 11 miliardów, będziemy dalej pracowali nad tym tematem. Liczymy na OZE. Generalnie patrzę, KPO, ale też pozostałe te obszary. OZE, ciepło, to są też e-mobility, które funkcjonujemy, które wdrażamy. Mamy też zapory wodne, które wymagają też modernizacji, remontów. My na bieżąco i w każdych tych planach inwestycyjnych mamy określony procent pieniędzy, które chcemy pozyskać z KPO, z dotacji czy różnego typu funduszy. Także to jest dla nas naturalną rzeczą, że wszędzie bijemy się o te pieniądze. Dzięki temu możemy potanić inwestycje. To teoretycznie moglibyśmy, czy praktycznie moglibyśmy zrealizować swoimi zasobami, tak? Czy bazując na bilansie, który posiadamy i dobrej sytuacji ekonomicznej, moglibyśmy to zrealizować, ale dzięki temu, że pozyskamy te tanie pieniądze, jesteśmy w stanie też świadczyć usługi o niższych kosztach. Niższe koszty, większa konkurencyjność, większa szansa na sprzedaż czy na ściągnięcie tutaj inwestorów. Także to jest taka jest nasza filozofia.
Sentyment do między innymi Tauronu pozostaje pozytywny wśród inwestorów. Nawet nie zmieniły tego słowa premiera Tuska o tym, że zysk nie musi być priorytetem w przypadku spółek Skarbu Państwa. Jak pan interpretuje te słowa premiera?
ESG, proszę zobaczyć, firma, która ma 6 milionów klientów, firma, która ma ambicje zmienienia kraju, gospodarki, świata, która ma ambicje wpływania na regiony, na zmianę zachowań klientów, transformację energetyczną, to musi być firma mądra, która ma tą sensytywność i łączy ze sobą ekonomię, rozwój ludzi, Kwestie społeczne, kwestie ekologiczne, to jest naszym DNA. Także miałem przyjemność być i zaszczyt na spotkaniu z panem premierem. Traktowałem to jako bardzo optymistyczne sformułowanie. W mediach pojawiły się różnego typu kolejne releasy tej wypowiedzi, ale byłem bezpośrednio. No i powiem w ten sposób, że nie ma żadnej różnicy między tym, co powiedział pan premier, to co ja usłyszałem przynajmniej od naszej strategii. Także nasza strategia opiera się na zrównoważonym rozwoju. W DNA naszych wszystkich jest ta taka mądrość biznesowa i myślenie długoterminowe. Nie? Firma taka, która ma taką siłę rażenia gospodarczą, taki wpływ na gospodarkę, na klientów, gdyby się tylko i wyłącznie kierowała zyskiem, no to nie ma przyszłości takiej długoterminowej. Nie? To nawet jak i teraz akcjonariusze mówią, panie prezesie, co pan opowiada, my chcemy mieć kupę pieniędzy, to powiem w ten sposób, że no, trzeba patrzeć rok po roku. Nie? My planujemy tą firmę przekształcić na najbardziej dochodową, prokliencką, sprawną taką firmę w Polsce. A potem zobaczymy, co się wydarzy. Także trzeba być na swoim podwórku najlepszym, pokazać, co się potrafi, zbudować silny rdzeń, taki bardzo efektywny, nowoczesny, a potem możemy robić cuda, gdzie sobie tylko wyobrazimy. I to trzeba budować tak na wielu frontach. Także ja się nie dziwię, że nie straciliśmy zaufania u akcjonariuszy. Zresztą widziałem na wykresach, że pojawiły się takie zawahania. Myśmy mieli dzień później naszą konferencję wynikową. Komunikowaliśmy, jak my sobie to wyobrażamy. Widzieliśmy też od razu wzrost. Zresztą widać po tych kilku dniach, że inwestorzy wierzą w to, co mówimy. W czasie strategii któryś z funduszy zapytał nas, kiedy możemy zapytać Was jako zarząd o efektach tej strategii. No, prosiłem, zapytajcie nas po pierwszym kwartale. W przyszłym miesiącu będzie raport po pierwszym kwartale. No i to też będzie czas, żeby nas sprawdzić, tak, co się dzieje.
No to na co powinni w tym roku zwrócić uwagę inwestorzy? Wspomniał Pan o tych nowych taryfach. Jakie jeszcze ważne wydarzenia mogą się zrealizować w Tauronie w tym jeszcze 2025 roku?
Myśmy pokazywali taką mapę drogową, także na pewno realizację planów inwestycyjnych to jest dystrybucja.
Mapę.
Na pewno można pytać nas o to, jaki jest progres w zakresie dekarbonizacji.
Kwestia kliencka jest super istotna, bo nawet jak dzisiaj ktoś nas pyta o rozwój, to wiele osób pyta właśnie o sieć, o OZE, o właśnie KPO czy tego typu rzeczy. Natomiast chcę, cały czas podkreślam, rdzeniem tej firmy jest 6 milionów klientów.
Tak, o których trzeba zadbać.
Oni bez tych klientów wszystkie te inwestycje nie mają sensu. Tak, bo jeszcze raz wracam do tego, że przewagą konkurencyjną takiej firmy jak Tauron i energetycznej jest łączenie, czy takie naprawdę, proszę zobaczyć, bankowalność inwestycji do klientów finalnych, tak? I to muszę mieć silną sieć, muszę mieć super systemy informatyczne, elastyczne, doskonałą doświadczenie klienta, silny brand, silną markę, no i bardzo, bardzo bliski kontakt z klientami, czyli to zaangażowanie klientów, a najlepiej to robić poprzez chociażby impulsy cenowe, czyli taryfy dynamiczne, te bieżące komunikacje powodują w ten sposób, że obie strony ze sobą współpracują, budują ze sobą zaufanie, lojalność. Także ta perspektywa klienta to jest mój absolutny konik. Ja uważam, że na tym budujemy przewagę konkurencyjną i długoterminowej perspektywie Tauron, który ma najwięcej klientów w Polsce, będzie miał ich jeszcze więcej.
No, tego życzę spółce. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że na wynikach za pierwszy kwartał będzie okazja jeszcze zadać kilka pytań. Moim i waszym gościem był pan Grzegorz Lot, prezes Tauronu.
Dziękuję serdecznie.